Dzień dobry, witam w 35. wieku, gdzie wypadki w elektrowniach atomowych zdarzają się średnio co tydzień. Bo to jest 35. wiek. Ludzkość zapomniała, popadła w dziadostwo, jak to powiedział człowiek z wyżyn. Ludzkość popadła w dziadostwo. Są już dwa niszczyciele gotowe.
New ship added. New ship added.
Nie mam tarczy dla niego.
Production.
Szybko zrobić tarczę.
Equipment.
Wracamy do equipment. Bardzo dobrze przewidziany przycisk, nie? Że można się cofnąć od razu. I zabrakło mi też laserów i hyperdrive'ów.
Production.
To hyperdrive'y razy dwa poproszę. I weapons pulse laser potrzebuję chyba nawet nie 8, tylko więcej.
Items produced. Equipment.
Cały czas czas leciał. Ile to jest potrzebne? Nie, 8 dokładnie, ok.
Production.
Production. Tego equipment no, na razie nie jest to jakoś mocno potrzebne, nie? Mogę sobie na przykład field array zrobić razy 3, bo chyba moje statki tego nie mają, nie?
Added to production list. Equipment.
To jest drogie dosyć. A mi się wydaje, że tylko jeden jest na flotę potrzebny. To zrobię tylko jeden, bo to nie ma sensu tracić pieniędzy.
Production. Deleted from production list.
A to niech spada. To jest przestarzałe. <laughs> To jest po prostu przestarzałe. Jest szkoda, że nie można tego sprzedać w żaden sposób, nie? A nie, można. Sell. No, to pewnie, że tak, sprzedam. To dobra. No to też nie jest chyba potrzebne, ale na razie będę to trzymał. Budynków oczywiście ten. Tak nie sprzedam, nie? To nie sprzedam. Nie, w ogóle nie sprzedam. Okej.
Research.
Z research ten field telescope dalej produkują mi, tak? Wynajdują się. Przyspieszę trochę.
Bridge. Star map.
I zobaczmy, jak tam na Centronomie, co się dzieje.
Colony.
Zbudowali to już? Zbudowali, okej. To mogę to teraz... Czemu aus? Co to ma znaczyć? Po węgiersku może coś. I teraz Colony Information.
Colony information.
Produkuje tyle mocy, potrzebuję tyle mocy. Jak zburzę tą elektrownię, to chyba będzie wszystko ok.
Buildings. Colony information. Star map. Colony.
Bo nie chce mi się elektrowni.
Colony information.
No, jest dobrze. Teraz, kto jeszcze potrzebuje fajnej elektrowni? Co?
Colony.
Tutaj jest niebezpiecznie mało prądu. Ile jest elektrowni tutaj? Ale to jest to fusion plant, o. To można nawet zdemoliszować tą atomową i postawić kolejną fusion. Ale ona jest droga. No ale nie no, będę miał taką samą brzydką akcję jak na Centronomie, jak tego nie zrobię, nie?
Tylko gdzie ją postawić? Tutaj w ogóle nawet baraków nie ma. Co ja robię najlepszego? Czy mogę postawić ją w dowolnym punkcie tak naprawdę? No tu jest idealne miejsce na nią, nie? Ale... Dobra, niech będzie tutaj. Jak tylko ją zbudują, to ta ulegnie też rozłożeniu na czynniki pierwsze.
Star map. Equipment.
Dobra, zobaczmy, jak tutaj się to prezentuje. Te tarcze chyba są same nakładane automatycznie.
Research completed.
Jeszcze jeden destroyer się zrobił, o.
New ship added.
Ale to jeszcze będę potrzebował wszystkiego.
Production.
Jeszcze light shield i jeszcze będę potrzebował to, no definitywnie. A, jeszcze 12. Tutaj musi być 12. Development of Field Telescope is complete.
Research. Research started.
I jeszcze tylko to. I będę miał wszystkie wynalezione rzeczy, tak? Możliwe na obecną chwilę. Przynajmniej. A ile mam bomb i tych pocisków? No zero oczywiście, nie?
Equipment. Production.
Bomb dajesz. Medium tank. Usuń to z listy.
Deleted from production list. Added to production list.
Tylko że teraz nic nie zrobię z tym, nie?
Bridge. Star map.
Jak tam się centrum nam prezentuje? Jest neutral dalej. Muszę trochę odczekać, zanim przywrócę tutaj normalne opodatkowanie.
Information. Items produced.
Dalej są neutral. No ale dobra, trochę już tam zacznijmy ich doić, nie?
Production.
Teraz tak, pulse laser mam 8 ich. Potrzebuję ich 4 jeszcze?
Equipment.
Czyżby? Nie, no jeszcze 4.
Production.
Mhm. No i te bomby. Wystrzeliłem wszystkie wtedy, a jest na jeden okręt flagowy wchodzi 8, tutaj będzie 24. Mogę skorzystać z tych przycisków na dole. A tutaj na jeden okręt flagowy wchodzi 6, czyli 18. I się skończy pieniądze.
Bridge. Star map.
Nic nie szkodzi.
Items produced.
No, fightery skończyły budować, ok.
Equipment.
Aha, bo to była niepełna jakby.
Star map.
<laughs> Niepełna produkcja była. No, jeszcze wyskończona.
Research completed. Items produced.
Research completed. Później oczywiście będzie można te wszystkie centra, jak już wszystkie technologie wynajdę, wszystkie te centra będzie można rozłożyć. Nie będą już potrzebne. Production of field array is complete. Zobaczmy.
Equipment.
To muszę ściągnąć i to muszę założyć. <clears throat> I chyba więcej nie jest potrzebne.
Production. Equipment. Star map.
Będzie większy zasięg teraz? No, no jest. Kółeczko się powiększyło. Później będziemy grali bez tych radarów oczywiście, bo to jest bezużyteczne.
Items produced.
Znaczy zaciemnia, o to mi chodziło.
Items produced.
Items produce.
Research.
Jest nowy zastrzyk pieniędzy.
Production.
Mogę już robić Fighter 3 teraz.
Deleted from production list. Added to production list.
Ale wydaje mi się, że ważniejsze są tutaj te rzeczy. Czyli rakiety, o. Mam ich 12 i muszę zrobić jeszcze 6. No to niech będzie 10. Equipment. Tu jest wszystko ok. No to resztę kasy można jednak poświęcić na fightery. Dobra.
Equipment.
Tutaj jest wszystko. Tutaj jeszcze 9 tych potrzebuję.
Colony.
No i oczywiście 30 tych
Production.
trzecich.
Research.
Production robić.
Production.
Production. Fighter plus 9 i Fighter 3. Plus 9 ma być tutaj. A tutaj... No tutaj tylko 3 wyjdą na razie. Ok.
Bridge. Star map.
Poczekamy.
Items produced. Items produced. Equipment.
Chyba tyle starczy mi rzeczy wyprodukowanych. Będzie i Light Shield, i tutaj wszystko jest, i tutaj Hyperdrive jeszcze założymy. No boli taka utrata statków, bo muszę wszystko im zrobić, nie? Od nowa. No te lasery jeszcze się nie zrobiłem.
Production.
Bo jest tylko 5% tylko importance. Co ja zrobiłem najlepszego? Dlatego tak wolno szło.
Items produced. Items produced. Items produced.
Dobrze.
Equipment.
No przynajmniej trochę jeszcze fighterów dojdzie.
No i dokładamy bronię.
Colony.
No i kolejna akcja taka sama, nie?
Star map.
Jak poprzednio. Atak. Garthog Fleet. Zobaczymy, co Garthogi tam będą miały tym razem.
Items produced.
Jak będą mieli pełną flotę, to niezbyt fajnie, nie? Dobra, to będzie łatwe. Wystawimy się jakoś, może nie tak właśnie ryjem do nich pełnym. O, niech będzie tak. Na razie zostawiam w spokoju, żeby te rakiety właśnie niszczyli. Nie wiem, czy im to idzie nawet sprawnie. Ze stacji kosmicznej jeszcze biją rakietami. Ojej, okręt flagowy obrywa. Ale nic mu nie zrobią. Działa w tym czasie naprawili, ale nie zbudowali tych budynków na nowo, nie? Dobra, teraz grids i fire range poproszę. I tutaj muszę stanąć jednym. Czyli na razie tak. I tutaj będę musiał stanąć kolejnym, czyli na razie tak. A ten niech sobie stoi. Tutaj. I od razu są one w tej samej linii, co te działa tutaj naziemne, także no, mogę jeszcze bliżej. I tym tak samo. No i dajesz bomb! Znaczy misile to będzie. Co się najlepszego stało? To miały być misile? Dobra. Bombi mi te działa plazmowe. To miały być misile, to była jakaś porażka. Wszystkie. Kurde, no niedobrze. Słabo to wyszło. Dobra, podlecimy tutaj. Niszczycielami tutaj. Ten niszczyciel niech sobie odpocznie, bo jest trochę uszkodzony już. Nie chcę tracić kolejnego niszczyciela. Ustawmy się. Wy też jesteście słabi, to nie podlatujcie może. Chociaż kurde, jak stracę ich, co tam.
Tutaj stanie? Koleś? Nie, ale stanął obok. Okej, może być. Tutaj mogą stanąć natomiast. To już jest za pole za daleko. Chcę, żeby wszyscy naraz ruszyli. I ten tutaj. I ty w sumie też będziesz mógł pomóc, no czemu nie? Dobra. Nie przedłużając, zmasowany atak. No długo nie pożył ten fighter trzeci. Oczywiście okręty flagowe no, poleciały w najgłupszy możliwy sposób, jaki mogły. Ten niszczyciel jest chyba stracony w tej chwili już. Co tu się dzieje najlepszego, no? Gdzie ty lecisz, panie? Nie strzelają do niego już. No, po prostu świetnie. No, wygrałem, także jeden w ogóle nie pomógł. Słaby, słaby kapitan, słaby, słaby admirał na tym statku. Na pewno nie jest. To jest mój... To jest statek, którym Dante dowodzi. Brawo. Rating. Good. Dlaczego było napisane, że 10 jednostek naziemnych stracił? Do you want a civil war? Czy chcesz <laughs> wojny domowej? Nie możesz zaatakować swojej własnej floty. Spoko, ale chcę tą planetę zaatakować. Teraz dajesz. To będzie oficjalny koniec tego epizodu, jeżeli się uda ją podbić. To będzie forteca. To może być forteca. To chyba będzie forteca. Tutaj może być jeszcze forteca. To chyba za małe na fortecę. No to stawiamy pod samą fortecą w takim razie. Tutaj nie będę stawiał. Nie. Tutaj taki dwuszereg. I rocket sledy jeszcze. Mam nadzieję, że to jest forteca, bo jak nie, to może być problem.
To nie jest forteca. <laughs> To jest cywilne centrum badań. Tu jest forteca jedna. I tylko jedno mają, ale za to mają dużo ciężkich czołgów. I rocket sledy też mają, tak samo jak i ja. Aż 5. Aż 6. Okej. Pewne straty mogą być, ale powinno się udać. No to w takim wypadku ustawienie jest wyjątkowo kiepskie, bym powiedział. Chociaż tutaj mogą mieć problem, żeby przejechać trochę. To może być nawet na moją korzyść zadziałać. Wy od razu atakujcie tego może, co? Natomiast my, tutaj te rocket sledy, żeby mogły cokolwiek zrobić, to muszą się skupić w innym miejscu. Muszą się skupić tutaj. Albo nawet jeszcze niżej. Tędy, panowie. Dołem, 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 dołem. Chodźcie. Tak, jest atak. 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 Ale moi nie obrywają tych rakiet chyba, bo spadły na nich, a się nic nie stało, nie? Wy dwaj tego rocket sleda atakujcie. No, come on. Dawać. Wy tak pięknie zniszczycie teraz tego czołga tutaj. Tak oberwie chamsko. Chciałem zaznaczyć tego, ale się nie chciało mi udać. Teraz wy macie dosyć siły, żeby zaatakować tego gościa? No, tutaj, tutaj, tak, dokładnie. O, będzie dobrze. Tutaj co się dzieje? Ci wygrają. Ci swój budynek ten atakują. Nie obrywa ten budynek, co prawda, ale rozbijają się rakiety na nim, nie? Teraz ten czołg. Teraz temu muszę pokazać mojemu, co ma robić. Niech tego rocket sleda atakuje. Masakryczna wojna, straszna jest. Dobra, wy tu pomóżcie, a ty pomóż sobie sam. A wy możecie na przykład spróbować pomóc tutaj, o. Ten się trochę przemieści, żeby tamten drugi mógł podjechać. Dobrze.
Psuć! Jak tam sytuacja wygląda? Dobra, zniszczone. To teraz z tego na przykład, o. Nie miał szans. Oj, za dużo zaznaczyłem ich. Nawet się nie zorientowałem. Trzeba jednak częściej pauzować i patrzeć, co się dzieje, nie? Tutaj stracę czołg chyba. No, kliknąłem, a się nie wybrał. Te z boku też obrywa od tego Rocket Sleda, o. Tutaj co się dzieje? Tutaj chyba stracę tamten mini oddział. No tutaj też nie jest za ładnie, nie? Jednak. Spróbujcie mi na przykład tylko rozpieprzyć, dobra, zniszczony. Ten będzie cały czas strzelał w ten budynek, także na razie go zostawię. No, uszkodzenia pewnie poszły, <laughs> trzeba powiedzieć to wprost. Też ułamałem trochę tutaj, jak widać, fabrykę atomową. Nie spowodowało to chyba wyłączenia żadnego budynku. Tak mi się w ogóle wydaje, że kiedyś tak właśnie wpadłem na taki pomysł, że pewnie jak zniszczę wszystkie fabryki, to z tymi barakami trzeba będzie walczyć, ale to chyba nie działa. Jest z tego, co pamiętam, bo chyba pamiętam, że byłem właśnie zawiedziony, że no nie zadziałało jednak. Teraz tak, ty zaatakujesz od tyłu. A wy można z shiftem? O, można. Wow. Ty teraz zaatakujesz od przodu. Muszę niestety wyjechać mu na prostą, bo inaczej będzie strzelać w budynek, nie? Czemu się dwa zaznaczyły? Shoot! Dobra. I zostało już tylko to. No jeszcze to zostało, ale to się nie liczy oczywiście.
Całe wojsko jest zaznaczone, nie? No. No chyba się uda. Rozpieprzyć Garthogów w pył. Znaczy oni cały czas żyją, tylko po prostu im się władca zmienia, nie? Wy tam jedziecie niebezpiecznie blisko tej fortecy. Jesteście głupi. Bardzo szkoda, że nie można tego przyspieszyć w żaden sposób, nie? Ucieka przed rakietą. Ale mało sprawnie. O, pomimo tego, że odjechał, to i tak oberwał, co ciekawe. Dobrze, przynajmniej z głowy będzie ten jeden, nie? Tylko nie rozwalcie tego Food Factory, coś jeszcze mi przyda. No ja tak na fortecę, no. Chyba nie ma w grze takiego pojazdu, który mógłby atakować tą fortecę z bezpiecznej odległości. Forteca ma zasięg priorytetowy, nie? Ten czołg przestał żyć. Archeologia trochę oberwie. No ale chyba już wygrałem. To znaczy na pewno już wygrałem, nie? Jeden jeszcze tutaj pęka, ale już ostatni chyba. Ostatnie, co mi zniszczą. To właśnie ten ostatni pojazd. No i Dante zażegnał niebezpieczeństwo Garthogów. Raz i na zawsze. Podbite planety się już nie buntują, o ile się dobrze je traktuje. Ja wcisnąłem menu niechcąco. Także to, co zdobędę, to jest moje na zawsze tak naprawdę. No bo tutaj ciężko raczej doprowadzić do tego, żeby planeta się odłączyła. No chociaż raz mi się udało to zrobić, nie? <laughs> Niestety. Na samym początku gry. Ale w Food Factory to nie strzelajcie, to był błąd jednak, że tak szybko zacząłem strzelać. W tą elektrownię też nie. No nie uciekaj tak daleko. Nie chcesz być postrzelony rakietą? Masz, gruzuj się.
Zbrodniarz wojenny się chowa za budynkami. A my też jesteśmy, bo to jest bezbronne, nie? Ale mordujemy. Wszyscy są zbrodniarzami. Kosmita się nie wpisuje w konwencję genewską. You have conquered the planet. Będzie od razu film.
Dante, you're just in time. Let's get down to the business at hand.
私たちは新主人を発見しました。この新発見はこれからももっと進歩します。
We have discovered new civilization with superior development.
This is our empire's largest ship, the Thorin. It's a leftover from the old empire. It's 3 times the size of today's largest flagships, and it's the last of its kind. You are its new commander. Good luck. We urgently need to increase the speed of our production and development processes. The other empires are more advanced than us. We need you to catch up with them. We're depending on you to help us move forward.
To achieve these goals, you've been promoted to Admiral, sir. Congratulations.
<laughs> Congratulations! <laughs>
Bridge.
Bridge. Dostałem nowy okręt, który jednak wygląda tak samo jak ten poprzedni. Taki sam mostek. Ponieważ to też jest okręt flagowy. Zobaczmy teraz. Nie. Zobaczmy w następnym odcinku. Przerwa.